Jeżeli chodzi o powtórkę, chciałbym zapytać Cię fioletowy,
Violet.
szary,
Gray.
nie, powtórz grey.
Gray.
A jak jest czarny?
Black.
Super. Powiedz mi, jak jest środa?
Wednesday.
A jak jest sobota?
Saturday.
Tak, a jak jest kura?
Hen.
A kaczka?
Duck.
A indyk?
Turkey.
Super. A powiedz mi, jak jest liczba 10?
10.
A 12?
11.
Powtórz 12.
12.
I ostatnia liczba to 8.
8.
Pięknie. Weroniko, powiedz mi cały alfabet.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
V. Super. Zaśpiewaj mi Old MacDonald z ulubionym twoim zwierzątkiem.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O, and on his farm she slept and pigs, E-I-E-I-O. Here a oink oink, with a oink oink here, with an oink oink there, with a oink there, a oink everywhere the oink oink.
With a.
MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
Weroniko, powtórz here.
Here.
I jak są pieski?
Dog.
Jak robią dogs w tej piosence? Jak szczekać?
Bow wow.
Super. Winogrona.
Grapes.
Banan.
Banana.
Ananas.
Pineapple.
Weroniko, za całą powtórkę z przyjemnością stawiam óseczka. Gratuluję.